Siemano, tu kapi jeden, raz, dwa, trzy. My teraz tworzymy się świat w Minecraft, w tym Minecraft na telefon. No, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. Jak chcecie ze mną zrobić serię z tego, to łapeczka i wesołych świąt. I napiszcie, co dostaliście pod choinkę. Ogólnie. Ogólnie co dostaliście, bo chętnie poczytam. Może jutro to chyba będzie odcinek z Minecrafta. Z tej serii. Można by być seria. Musi być mnóstwo łap w górę i musicie napisać komentarz. Dobra, jesteśmy już na świecie, a nie? Musimy sobie gdzieś tu dać. Dobra, tu jest skrzyneczka. Co tu my mamy? Siekiera. Motyka. Najszybciej się robi. I, i są pochodnie. Dobra, idziemy przed siebie. Nasz cel, żeby znaleźć wioskę. A pokopię, no w ogóle, ogólnie wszystko zrobię. Teraz crafting robię. Za to. Um, crafting potrzebuję. Potrzebuję zrobić kilo. Chcę drewno. No i kopiemy. Jak chcecie, żebym zrobił tę serię, wiecie co. Może live jakiś będę odpalał. Nie wiem, wszystko jest możliwe. Zrobię sobie trochę tego kobla, żeby mieć jeszcze na potem.
Będziemy robili te mury, jak znajdziemy wioskę. Dobra, ile mamy tego kamyka, kamienia? dwieście trzy, idealnie. Dobra. Tak, o. Patyki, jedenaście patyków. Starczy, tak. Siekiera. Co tam jeszcze? Mieczyk. Mieczyk. Łopata. Przepraszam za tak, ale no właśnie, co tam jeszcze jest? Łopata, siekiera, kilo, wszystko zrobię, ale motyk nie na razie nie będę robił. W ogóle ustawmy, ustawmy sobie to, to na pierwsze, to gdzieś tutaj, to tutaj i to tutaj. No miecz, tu kopa, hmm. Crafting będzie. W ogóle sobie dajmy tutaj miejsce. Dobra. I ruszamy w podróż. Żeby znaleźć e, wioskę. Byśmy szybko znaleźli wioskę. To jest, nie możemy atakować wieśniaków, bo zabije nas golem. A to nagrywam o jakiejś dwudziestej drugiej trzydzieści cztery. No wrzucę to, nie wiem, o którym. Jeszcze e, ten, to dokończysz te nagranie, to no, nie wiem dokładnie, ale trochę mi zajmie. I możecie dać łapkę w górę i dajcie ten filmik do kolegów, koleżanek, którzy nie oddali mnie, żeby mnie zasubskrybowali. O, śnieg! Jak się... A, łopatą się zbiera śnieg. No. O. Już śnieżki. Ui, ale fajne. Możemy zrobić trochę bałwanów. Może to... A, zbieram sobie trochę. Ja tu nie mam wody. Poczekaj, tam mam wodę. Tu... Nie, wolę nie. Dobra, i wchodzimy. Mm.
Aha. To tak, mamy. Chodźmy sobie. Zróbmy sobie tak. Co to szybciej będzie. Wiecie, o co chodzi. Łopata, bruk. Weźmiemy potem sobie łopaty. Napiszcie w komentarzach, czy się da jakoś, nie wiem, nie zdobyć nowy. Dobra, mam. Na to to masz tak, taki, nie, bo aż tak więcej nie da, powiem. To tam nie, tam nie. Przejdzie tędy. O, kurka. Niestety, żeby było bezpiecznie. O, jeszcze jedzonko. Pójść potem do, do kopalni. To to jutro. Ale czysto trochę. Szkoda, że nie ma wioski. No, no to nie będę przedłużał filmiku. Coś znajdę, to powiem. Tu już wróciłem. Znalazłem wioskę. Widzicie, jak na mapie dużo przeszedłem. No. Ale wreszcie znalazłem. Boże, tu dużo ty. Mogę te. Coś innego. Fajne.
Chuj, matko. Cze, gdzie to jest? Jeszcze widzicie? Mordo. O, skrzyneczka. Jabłuszka. A nie jabłuszka, tylko ta. Te, jak już mówiłem. Ziemniaki, sadzonki i nasiona dyni. Nazwa skrzynka. Jeszcze sobie proszę, że to jest hałas, ale to nie się bawię. Dobra, idziemy w tędy. Czy nic nie ma? Mała wioska. Gdzie to? Jeszcze gdzie jest? Już się położyć. Do domku. No do tego. Ser młodziane. Dobra, zasnąłem. O, z mapą jeszcze z tym. Dobra, siekierka. Dużo poprosić. A, dużo. Średnio bym powiedział. I te maski. Przejdziemy tutaj. Na razie będę w jakimś domku mieszkał, ale naprawdę robię jakieś stworzenia. To nic, to nic. Bądźmy grzeczni i pozamykajmy drzwi. A co chodzi? Mogę porozbierać tą wioskę i sobie pójść dalej. O, sadzonka. O. I że dyni to jest spoko. Koniec.
To większe zawsze nie. Dwie razy się żelazo i będzie dużo golemów żelaznych. Ile tego jest dobra. Nie, nie, z dirtem będę nudą. O. Dwie mapy! Zobaczmy sobie. To są te same mapy. Nieznane mapy. To drugie? Aha. To samo to. No tutaj zostaje tak. Zamienimy się. Co za to? Co ty dajesz, ziomeczku? Papier. Trzeba zrobić ścina. O. Koło chyba to jest, tak? Już. A to koło. Trzy emeraldy. Emeraldy to są easy. Na razie już zwiedzamy. Pamiętajcie o subskrypcji i łapce w górze, żeby cię jutro no odcineczek. O nie, nie robię tego, żeby dobrze wyglądało. A to już byłem to. Dobra. Będę się te dziur pozatykać, bo to denerwuje człowieka. No to mamy piętnaście, no to już zostało do dwudziestej minuty kończę odcineczek. Ja popatrzę jeszcze. Chyba między chyba tylko na odcinkach będę coś robił. To chyba nie. To na czas. I co? Nie!
O co chodzi? O. Ale ja tam mam łóżko dobrze, że przespam po szybko, ale i tak. To ja szybko wchodzę na to światło, to jest szybko. Jakiś golem mnie zabija. Ale ja nie uderzyłem wieśniaka. Chyba. A jak uderzyłem, to napiszcie w komentarzu. W jakiej minucie i to inne. Wiecie, o co chodzi. No, no, czekam szybko. Jak tu będzie szybciej, to jakby... Ale podpisz się pod Zająć. Zabij mnie. Czy... Tylko... Są, o, są moi tam. Ulga. Zrobię nie może. Kurwa, no nie. trzydzieści level. Jakbym miał trzydzieści level. Golem mnie zabił. Uuu, to bym wolał, nie był tym golemem w górze. Ciekawe, za co by zabił. Co to nie? O, nie, nie. To lepiej. Lepiej. O, no, ale to to. To to wszystko co tak.
Tutaj właśnie... Przepraszam. Ścina. Teraz zobaczmy, które to moja mapa, o to zła. Dobra, to co damy tu. Czy to muszę sobie postać i tam, sorry. Muszę sobie postać i te maski. I łopata, i... To to wypalam. Dobra. Dobra, dwadzieścia minut. Ale... A to rośnie. Ścina. Ale naprawdę, napiszcie mi w komentarzu, gdzie tam chyba uderzyłem, czy nie. To nie aż. Ale chyba no, tak na razie. Wszystko zrobię takie główne domek. A, to ty nie patrzyłem ty. To nieźle. Ile tu będziemy dwadzieścia sezonek, Jezu. Ja. To, tutaj muszę uważać. Dużo villagerów tu jest. To ktoś się ze mną zamienić za coś. Jakieś miecze enchantowany żelazne, a tutaj... O Jezu. Co za villager robię? Dobra, napisz. Dobra, ja będę już kończył. dwadzieścia jeden tam minut. Dobra. Do widzenia. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, komentarzu. Żeby to była seria, to dajcie łapkę, byś, no wiesz, wszystko. A ja będę próbował codziennie wrzucać odcinki. Na razie!